A to wątróbka. Chcesz wątróbkę też? O, jak ślicznie dziewczyny.
No tylko, że masz wszystko zjeść to, co włożysz.
Potem jeszcze sobie zobaczcie ze mną.
Pamiętaj. Jak zjesz to dopiero.
No jak zjesz, to z tego. To dobra.
Co, przyszłeś do mnie teraz?
Proszę, proszę bardzo.
Tak, przyszłeś.
Proszę bardzo.
I
Maryla. No, syn.
No, <laughs> jak zwykle.
Jak zwykle. Jak zwykle.
Jak zwykle.
Proszę bardzo. Proszę.
Coś musi zostać.
Maryla, proszę bardzo. Ona to nie chce w ogóle pokazać, że ona...
Jutro będę chciał powiedzieć i pokazać.
No właśnie, teraz wszystko na mnie.
I powiem, ale ja nie wiem teraz do czego to porównać, nie? Nie mam żadnych zdjęć.
<laughs> Nie no, mamy to, co ostatnio byliście, co zajechaliście.
Tak?
No pewno, to wszystko gdzieś, to znaczy nie, tak nie ma na kartce, tylko na płytce.
Aha, w komputerze.
No, że tak, to tak naprawdę, wiecie, to taka...
No ale poprzednio nie nagrywał też coś?
Jakie zdjęcia robi?
No słuchaj, ale to tego dwa samochody to było.
Elektroniczne zdjęcia bardzo krótko żyją, nie?
Co, z komunii jechaliście od tego.
Mhm.
Mhm. Proszę bardzo, proszę. No szkoda, że ty nic nie wypijesz.
Bardzo dobre winko.